Rozdział 9. Postanowiłem, że wyruszę w drogę punktualnie o północy. 6 godzin na przebycie niecałych 200 kilometrów, tylko pozornie było przejawem skrajnej nadgorliwości. To była tylko nadgorliwość umiarkowana. Spotkanie z Melchiorem Sitterem, a właściwie śledzenie człowieka, który miał mnie do niego doprowadzić, wymagało pewnego przygotowania i wolałem niczego nie zaniedbać. Wiedziałem, że lepiej być na miejscu dużo przed czasem, niż spóźnić się chociażby o kwadrans. W liście od szefa wszystko wyłuszczone było bardzo dokładnie. Ale uczciwie mówiąc, to doskonale zdawałem sobie sprawę, że mocno i przesadzam z owym zapasem czasu. Dawałem go sobie w dużym nadmiarze. W ciągu 6 godzin zdążyłbym przecież dojechać do Nowego Miasta Lubawskiego, a potem również wrócić do Gdańska i zostałoby mi jeszcze sporo czasu na dumanie o ideach Johna Henry'ego Newmana, angielskiego filozofa, teologa i kardynała, którego dzieła starałem się zgłębiać ostatnimi czasy w oryginale. Oczywiście było tak, zanim szef dał mi do przeczytania tajemnicę trwającą przez wieki. Do terminu odjazdu, jaki sobie wyznaczyłem, zostało jeszcze 45 minut, postanowiłem więc wrócić do lektury o templariuszach. Okazało się bowiem, że zdaniem wielu badaczy sprawa Wyspy Dębów oraz sprawa zakonu ubogich rycerzy Chrystusa i świątyni Salomona mogą mieć ze sobą sporo wspólnego. Kto, kiedy i w jakim celu wykonał potężne prace na Oak Island? Co zostało ukryte na wyspie? Na te pytania starało się odpowiadać bardzo wielu badaczy. Wskazywali oni, że Wyspa Dębów może skrywać skarby podbitej przez Rzymian starożytnej Kartaginy. Inni sugerowali, że sławny pirat Francis Drake ukrył swoje legendarne skarby właśnie na tym kawałeczku lądu. Były również zupełnie dziwaczne sugestie, że szyb na Oak Island jest dziełem angielskiego filozofa Sir Franciszka Bacona, który ukrył w nim dowody na to, że jest prawdziwym autorem dzieł przypisywanych Szekspirowi. Wspominano również o hiszpańskich żeglarzach, angielskich wojskach kolonialnych, a nawet o sekretach kosmitów. Tymczasem za jedną z najbardziej prawdopodobnych teorii należy uznać tę, która wskazuje na zakon templariuszy jako konstruktorów i wykonawców przemyślnego schowka na wyspie Dębów. W jakim celu mnisi, rycerze mieliby podjąć tak wielki wysiłek? I jak było to możliwe, skoro ich zakon rozwiązano na początku XIV wieku, a pierwsza wyprawa Krzysztofa Kolumba odbyła się dopiero w 1492 roku? Odpowiedzi na te pytania nie są proste. Skupmy się zatem na pierwszym z nich.
Templariusze nazywani byli bankierami Europy, gdyż potrafili nie tylko gromadzić kapitał, ale skutecznie go pomnażać. Majątek, który w związku z tym zgromadzili, stał się główną przyczyną ich zguby. Król Francji Filip Piękny potrzebował pieniędzy i doszedł do wniosku, że najprościej będzie ogołocić pękające w szwach skarbce zakonu. Nie udało mu się jednak w pełni zrealizować swego planu. Zbrojni wkraczający do siedzib templariuszy znajdowali tam przeważnie tylko resztki kosztowności. Większość legendarnych skarbów po prostu zniknęła. Mnisi, rycerze musieli zatem gdzieś ukryć swój skarb. Część bogactw powędrowała do peryferyjnych placówek zakonu, m.in. do Polski. Sławne odkrycie we wsi Kortumowo 4 dokonane kilkadziesiąt lat temu, ale większość kosztowności zniknęła bez śladu. To jedna z bardzo ważnych przesłanek, aby poważnie rozważać teorię ukrycia zakonnego majątku na Wyspie Dębów. Należy również pamiętać, że to nie klejnoty oraz złoto stanowiły prawdziwe bogactwo templariuszy. Byli oni nie tylko rycerzami i bankierami, ale również odkrywcami, strażnikami wiedzy sięgającej aż do czasów starożytnych. Podobno ich wykopaliska w Jerozolimie przyniosły wręcz nieprawdopodobne rezultaty. Niektórzy twierdzą, że znaleźli świętego Graala, inni, że była to jakaś tajemna konstrukcja do produkcji biblijnej manny. Spekulacjom nie ma końca i co rusz pojawiają się nowe teorie. Jedno jest pewne, templariusze zgromadzili tyle bogactw, zarówno materialnych, jak i cztery. Historia tego odkrycia opisana jest w tomie Pan Samochodzik i Templariusze. Niematerialnych, że mogli chcieć je ukryć przed zakusami króla Francji, papieża oraz innych europejskich władców. Zupełnie inną sprawą jest natomiast pytanie, dlaczego mieliby to robić akurat po drugiej stronie Atlantyku w czasach, gdy Ameryka nie była jeszcze oficjalnie odkryta? Paradoksalnie, gdyby chodziło o złoto i klejnoty, ten wysiłek byłby rzeczywiście niezrozumiały. A co jeśli zakon miał do ukrycia coś znacznie bardziej cennego niż bogactwo liczone w brzęczących monetach i w drogocennych kamieniach? Może na Wyspie Dębów spoczywają skarby wiedzy w postaci starożytnych ksiąg. Kontakty templariuszy z przedstawicielami kultury muzułmańskiej są szeroko znane. Ludy te żyły w tym rejonie świata, w którym według współczesnej wiedzy powstały tysiące lat wcześniej pierwsze cywilizacje. Archeologowie są zgodni, że do dzisiaj bardzo mało wiemy o ludach starożytnej Mezopotamii. Mogło się zatem zdarzyć, że zakon wszedł w posiadanie dokumentów, które omawiały jakieś pradawne wynalazki lub wiedzę, która została zapomniana. Być może mistrzowie zakonu doszli do wniosku, że ich świat nie jest jeszcze gotowy, aby ową pradawną mądrość przyjąć.
Wszystko wskazuje zatem na to, że ubodzy rycerze Chrystusa i świątyni Salomona mogli mieć powody, aby zbudować wymyślny schowek na Oak Island. Pozostaje jednak pytanie drugie, w jaki sposób templariusze tego dokonali? Struktura ich zakonu była przecież zniszczona. A w dodatku ta część świata, w której leży Wyspa Dębów, nie była wówczas znana cywilizacji zachodniej. Okazuje się jednak, że taki sposób postawienia pytania jest naznaczony piętnem niedopowiedzenia oraz zbytniego zaufania do oficjalnej wersji historii. Warto zatem wiedzieć, że w Portugalii zakon templariuszy został przekształcony w zakon rycerzy Chrystusa. A co szczególnie ciekawe, jego przedstawiciele byli grupą, która najaktywniej popierała ideę morskich wypraw odkrywczych skierowanych na zachód. Templariusze kontynuowali również swoją działalność w Szkocji. Robili to na wpół oficjalnie, ale poparcie możnego rodu Sinclairów zapewniało im nietykalność. Dowodem na rozwiniętą działalność zakonu na wyspach jest sławna kaplica w Rosslyn, zbudowana w XV wieku. Wszystko wskazuje zatem na to, że ubodzy rycerze Chrystusa i świątyni Salomona zdołali przetrwać pogrom zorganizowany przez Filipa Pięknego. Czy oznacza to jednak, że organizowali wyprawy za ocean? Wprawdzie znaleziono źródła pisane, potwierdzające taki stan rzeczy, ale zostały one bardzo szybko zakwestionowane i uznane za oszustwo. Istnieją jednak inne, materialne dowody obecności templariuszy na kontynencie amerykańskim. Obecności, którą z całą pewnością można datować na długo przed tym, zanim pojawili się tam przedstawiciele wypraw zorganizowanych przez ówczesne europejskie mocarstwa. W książce Zaginiona kolonia templariuszy historyk i badacz Steven Sora przedstawił opis kilkunastu obiektów architektonicznych w Ameryce, które mogą stanowić potwierdzenie, iż przedstawiciele zakonu przebywali na terytorium obecnej Kanady oraz USA. W wymienionej książce autor zwraca również uwagę na pewne wątki etniczne, ślady istnienia tzw. białych Indian oraz lingwistyczne. Regularne popiskiwanie przerwało mi lekturę. Sygnał, który ustawiłem w zegarku, dawał znać, że właśnie wybiła godzina duchów. Okej. Dalsza część książki w aucie w wersji lektorskiej, pomyślałem, zatrzaskując tom. Ponieważ czasu miałem naprawdę sporo, postanowiłem, że nie będę kierował się wskazaniami GPS zainstalowanego w samochodzie. Urządzenie kierowało mnie bowiem na autostradę A1, a następnie nakazywało zjechać z niej w okolicach Grudziądza i kontynuować jazdę lokalnymi drogami przez Łasin i Biskupiec. Postanowiłem pojechać drogą numer 7 do Nowego Dworu Gdańskiego, później trasą 5 przez Malbork do Sztumu. Dalej trasa wiodła przez Mikołajki Pomorskie, Prabuty, Susz oraz Iławę.
Jeśli reflektory samochodu są dobrze ustawione, to nocą jeździ się naprawdę nieźle. Wybrałem boczne drogi i ruch był znikomy. Aż do Malborka nie wyprzedził mnie żaden samochód. Za to mniej więcej od granic Gdańska wlókł mi się na ogonie jakiś ciemny Audi A6. Jego tablice rejestracyjne wskazywały, że samochód pochodzi z województwa kujawsko-pomorskiego, a konkretnie z Torunia. Skąd pochodził kierowca? Nie wiedziałem, ale zapewne z jakiegoś buszu, gdyż jechał naprawdę fatalnie. Przyspieszał, hamował, zwalniał. Zupełnie jakby pierwszy raz wsiadł do samochodu i nigdy nie słyszał o ekonomicznej jeździe. Dopiero kiedy wyjeżdżałem z dawnej stolicy państwa krzyżackiego, kierowca Audi doszedł najwyraźniej do wniosku, że silnik, który ma pod maską, męczy się sunąc za jadącym spokojnie Volkswagenem Polo i na prostym odcinku drogi śmignął obok mnie, wyciskając z ryczącego silnika całą prędkość. Bez sensu oczywiście, bo po co jechać ponad 200 km na godzinę przez kilkaset metrów, żeby potem zaraz zwolnić do 30-40 na bardzo ostrym zakręcie? Od Nowego Dworu Gdańskiego słuchałem dźwiękowego zapisu książki Tajemnica trwająca przez wieki. Po włożeniu karty pamięci w odpowiednie gniazdo na panelu samochodowego radia, powitał mnie miły męski bas. Tekst nie był jednak czytany przez człowieka, tylko przez automatycznego lektora, czy też jak mawiano kiedyś, syntezator mowy. Dlatego też głos brzmiał chwilami nieco sztucznie. Szczególnie wówczas, kiedy czytał obce nazwy. Przez dłuższy czas walczyłem z radiem, aby znaleźć w zapisie ten fragment książki, na którym skończyłem lekturę. Nie udało mi się. Zrezygnowałem więc i zadowoliłem się znalezieniem fragmentu, którego wcześniej nie czytałem. Kaplica w Rosslyn uznawana jest za jedną z najbardziej niezwykłych budowli chrześcijańskich, jaka w ogóle kiedykolwiek powstała. O jej bogatej, wieloznacznej i często zaskakującej symbolice można przeczytać w następnym rozdziale. W tym miejscu podkreślić należy tylko, że jest ona trwałym i raczej nie budzącym wątpliwości zapisem potwierdzającym zamorskie, transatlantyckie wyprawy templariuszy oraz ich protektorów. Warto podkreślić jeszcze raz, że ekspedycje te musiały odbyć się niemal 100 lat po rozwiązaniu zakonu templariuszy i na wiele lat przed odkryciami Kolumba. Do wzniesienia kaplicy William Sinclair sprowadził do Rosslyn budowniczych w 1441 roku. Na potwierdzenie tego faktu można znaleźć odpowiednie dokumenty. Jednak budowa świątyni zaczęła się dopiero 5 lat później. Co zatem robili mularze w ciągu tak długiego okresu?
Badacze przypuszczają, że zostali oni przetransportowani statkami do Nowej Szkocji i pomogli tam stworzyć pierwszą europejską kolonię na kontynencie amerykańskim. To oni mogli stworzyć takie budowle, jak tajemnicze mury z nad jeziora Bayers czy dziwna wieża w Newport. Oni mogli również pozostawić szereg śladów, które do dzisiaj intrygują uczonych: kamień z Yarmouth, głowa gargulca znaleziona w strumieniu wpadającym do jeziora Memphremagog, glif plemienia Ojibwa z parku Peterborough w pobliżu jeziora Ontario przedstawiający łódź, statek o zadziwiająco europejskim wyglądzie, postać rycerza w kolczudze trzymającego miecz znajdującą się na granitowej półce skalnej w miasteczku Westford w stanie Massachusetts, kamień z Dighton i wiele, wiele innych. Budowniczowie zatrudnieni przez Sinclaira mogli również wykonać skomplikowany schowek na wyspie Dębów. Jedna rzecz jest pewna, wznoszenie murów kaplicy w Rosslyn zaczęło się kilka lat po sprowadzeniu pracowników, w 1446 roku, lub nawet jak chcą niektóre źródła w 1450 roku. Dojeżdżałem akurat do Mikołajek Pomorskich, gdy we wstecznym lusterku zobaczyłem zbliżające się szybko światła samochodu. Beztroski lub arogancki kierowca nie przełączył świateł i przez cały czas jechał na długich. Dopiero kiedy mnie wyprzedził, zorientowałem się, że los ponownie zetknął mnie z ciemnym Audi A6. Musiał wcześniej gdzieś się zatrzymać, pomyślałem, ale wówczas mój wzrok prześlizgnął się po tablicach rejestracyjnych drogowego pirata. Tym razem nie zaczynały się od CT, tylko od WD. Samochód nie był zatem z Torunia, tylko z Warszawy. A swoją drogą. Trzeba mieć naprawdę dużo szczęścia, aby na bocznej trasie, w krótkim przedziale czasu spotkać dwa podobne, w miarę luksusowe samochody, stwierdziłem w myślach. Jechałem dalej w kierunku Prabut, usiłując skupić się na głosie czytającym tajemnicę trwającą przez wieki. Po niecałych 10 minutach dostrzegłem w snopie długich świateł jakąś szeroką jasną taśmę rozłożoną w poprzek drogi. Chwilę później domyśliłem się, czym jest owa taśma i wcisnąłem gwałtownie hamulec. Niestety zrobiłem to trochę zbyt późno. Mój Volkswagen zaczął zwalniać, ale nieuchronnie sunął na spotkanie z kolczatką drogową, która zazwyczaj służy policji do zatrzymywania ściganych pojazdów podczas obławy. Kiedy przednie opony najechały na przeszkodę, eksplodowały z hukiem, a autem potężnie zarzuciło. Siłą rozpędu samochód sunął jednak dalej do przodu. Ułamek sekundy później eksplodowały obie tylne opony i wówczas kompletnie straciłem panowanie nad kierownicą. Volkswagena ściągnęło na pobocze. Samochód nie jechał już szybko, bo na samych felgach nie bardzo się da, ale i tak uderzenie w drzewo było całkiem solidne.
A ponieważ do łomotu kolizji oraz odgłosu giętych blach dołączyły jeszcze eksplozje poduszek powietrznych, więc byłem kompletnie zdezorientowany, kiedy ktoś otworzył drzwi mojego auta i brutalnie wyciągnął mnie na zewnątrz. Wszystko odbywało się jak w zwolnionym tempie i jakbym oglądał całą akcję na filmie. Widocznie uderzenie w drzewo było silniejsze niż mi się początkowo wydawało. Dwóch drabów wykręciło mi ręce na plecy i zanim mój otępiony wypadkiem mózg zadecydował o podjęciu walki, usłyszałem trzask zamykanych kajdanek. Zresztą, może dobrze się stało, gdyż zobaczyłem przed sobą dwa inne ubrane na czarno małpoludy z pistoletami Glock. Wszystko okej, powiedział jeden z nich do mikrofonu taktycznego połączonego cienkim pałączkiem z niewielką słuchawką przy uchu. Podjeżdżaj. A ty, trójka, zwiń w końcu to świństwo z drogi. Bo jeszcze ktoś inny się tu rozwali. Kilkanaście metrów od nas na bocznej drodze zapłonęły charakterystyczne reflektory Audi A6, a potem usłyszałem odgłos startującego silnika. Jeden z dwóch zbirów stojących za moimi plecami podbiegł do kolczatki i sprawnymi ruchami zwinął ją w niewielką pobłyskującą metalicznie roladkę. W tym samym czasie Audi wyjechało powoli na szosę i podjechało do naszej grupy. Tym razem jego numery rejestracyjne zaczynały się od liter TKI. Często zmieniają rejestrację, pomyślałem. Pakujcie go do wozu, rozkazał ten sam co poprzednio małpolud, który najwyraźniej był w tym towarzystwie bossem. Nosił czarną skórzaną kurtkę, a pod nią równie czarny t-shirt z charakterystycznym napisem Metallica. Zostałem wepchnięty do samochodu, a potem wsiedli do niego pozostali mężczyźni. Było nas w sumie sześciu, więc nawet dosyć przestronne wnętrze A6 zrobiło się nieco przyciasne. Siedzący obok kierowcy boss odwrócił się w moim kierunku i powiedział: witam, miło mi pana poznać. Na razie mało się znamy, ale już mam dla pana pewną niezwykle cenną wskazówkę. Radzę być przesadnie rozmownym, kiedy o to poproszę, bo nic mnie tak nie wkurza, jak milczący ponuracy. Rozumiemy się? Nie odpowiedziałem. Mężczyzna uśmiechnął się z wyższością i mruknął pogardliwie. Zdaje się, że nasz bohater za chwilę dostanie histerii albo narobi w gacie ze strachu. Zarychotał głupkowato, a jego kumple posłusznie dołączyli, tworząc chór rozbawionych półgłówków. I co? Boi się pan? A w cholerę. Pan. Przechodzimy od teraz na ty. Rozumiesz? Na ty. Cieszysz się? Zapytał właściciel koszulki z logiem zespołu Metallica. Niezwykle, powiedziałem prowokującym tonem.
Zastanawiam się właśnie, jak wyrazić ci swoją wdzięczność. Boss wpatrywał się przez chwilę we mnie lodowatym wzrokiem, po czym odwrócił się i zapytał, trójka, sprawdziłeś jego samochód? Tak, szefie. Sprawdziłem i wyczyściłem. Niewiele tego było. Okej. To możemy jechać. W tym samym momencie przez uchylone szyby Audi wdarł się do wnętrza samochodu koszmarny ryk silnika pracującego na wysokich obrotach. Co jest do cholery, zdziwił się kierowca i spojrzał we wsteczne lusterko. Ja tymczasem odwróciłem głowę w kierunku grzmiącego jazgotu. Od strony Malborka zbliżała się w błyskawicznym tempie jakaś piekielna maszyna z zestawem czterech potężnych reflektorów, które rozcinały ciemność niczym potężne lasery. To tylko jakiś motor, mruknął boss. To tylko jakiś szaleniec, mruknął z dezaprobatą kierowca. Pomyka dobre 250 na godzinę. W nocy. Motocykliści tak mają, powiedział jeden z siedzących obok mnie drabów. Wiadomo. Dawcy organów. To jakiś idiota albo samobój. Dalsze słowa kierowcy zagłuszył ryk mijającego nas motocykla. Kątem oka dostrzegłem mocno pochyloną sylwetkę w kasku, przytuloną do potężnej maszyny. Mężczyźni w samochodzie uważnie śledzili oddalające się czerwone światła ścigacza, dopóki nie zniknęły za zakrętem. Chyba nic nie zauważył, mruknął boss. To debil. Człowiek miał tu wypadek, a on jedzie. Jedzie przed siebie, jakby go diabli gonili. Co to za znieczulica teraz? Ech. Szkoda gadać. Dobra. Dwójka, jedziemy. Silnik Audi zwiększył powoli obroty i samochód ruszył powoli do przodu. Jednak początkowe powoli już po chwili zmieniło się w nieustanne za szybko. Przez cały czas dudniły mi w głowie słowa mojej ostatniej kreskowej przepowiedni. Los jest po twojej stronie, nie dziel włosa na czworo, nic trać czasu, sił i duchowej mocy. Im szybciej zaczniesz działać, tym lepiej dla ciebie i dla innych. Panowie. O co chodzi? Zapytałem ni stąd ni zowąd. Jaki jest problem? Zamknij się, powiedział z naciskiem boss, odwracając lekko głowę w moim kierunku. Ale ja. Powiedziałem, żeby się zamknął. Nie dotarło? Dotarło, ale... To morda w kubeł i cicho być, warknął boss. Niech pan zrozumie. Nie ustępowałem. Możemy się dogadać. W to akurat nie wątpię. Już wkrótce będziesz niezwykle rozmowny. Mogę cię o tym zapewnić, powiedział mężczyzna dowodzący akcją. Ale teraz po prostu się zamknij. Możemy przecież. Czwórka. Powiedział boss. Zrób coś. Ucisz go, bo zwariuje.
Siedzący po prawej stronie mężczyzna sięgnął do wewnętrznej kieszeni swojej kurtki i wyciągnął stamtąd metalowe, płaskie pudełeczko o lekko zaokrąglonych rogach. Odetchnąłem, gdyż spodziewałem się raczej jakiegoś brutalnego ciosu mającego skłonić mnie do milczenia. Patrzyłem, jak mój sąsiad sprawnym ruchem otwiera błyszczący pojemnik, ale w półmroku panującym w aucie nie dostrzegłem tego, co było w środku. Tymczasem czwórka grzebał przez chwilę w pudełeczku, przykładając je niemal do oczu. W końcu chyba znalazł to, czego potrzebował. Poczułem lekkie ukłucie w udo. Chwilę później intensywne ciepło zaczęło gwałtownie rozpływać się po całym moim ciele. Zanim straciłem przytomność, w przebłysku geniuszu zrozumiałem wszystko. Mężczyzna miał w pudełku strzykawkę z jakimś świństwem i właśnie zrobił mi przez spodnie zastrzyk. Już śpi? Zapytał boss. Nie, ale niewiele brakuje, stwierdził czwórka. Rzeczywiście odpłynąłem kilka sekund później.